Witajcie, drogie panny, na czytaniu na miłosne relacje na listopad. To czytanie robię w takich dosyć specyficznych warunkach, bowiem mieszkanie obok przechodzi remont i słychać to jest ze ściany. Ale chciałabym w terminie zrobić wszystkie czytania, dlatego wybaczcie mi. I mam nadzieję, że tacy uprzedzeni nie będziecie zwracać zbytnio uwagi na te właśnie hałasy w tle. I teraz tak, po lewej stronie jak zwykle to jest Wasza energia, kochani. Po prawej stronie energia Waszego partnera, ukochanej osoby, z którą jesteście w relacji lub chcielibyście być. A po środku to jest energia Wasza wspólna tej relacji, tego co jest pomiędzy Wami. No i tutaj patrząc na te karty widzę, że coś spełniacie w swoim życiu właśnie w listopadzie, coś się dzieje dla Was bardzo pozytywnego, bowiem macie kartę gwiazdy, która mówi o właśnie takim osobistym spełnieniu czegoś. Może właśnie coś Wam wyszło, jakiś projekt, nie wiem, coś w pracy się spełniło, ktoś Was docenił, zauważył. Być może właśnie tacy zauważeni jesteście w Waszej relacji. Tutaj dzieje się coś bardzo pozytywnego, bardzo dobrego. Może Wasz partner, bo tutaj mamy go w pozycji pazia kielichów, który jest otwarty, jest pełen uczuć, coś przynosi ze sobą, coś wnosi. Być może coś Wam podarował, coś Wam powiedział, co bardzo dobrze wpłynęło na Wasze samopoczucie, na taką spójność pomiędzy Wami, bo ta relacja jest mocna, jest silna, pomiędzy Wami jest karta siły, czyli silnego powiązania, powiedziałabym namiętności, czegoś bardzo, bardzo dobrego w relacji, siła uczuć, siła więzi, siła zrozumienia. Myślę, że tutaj macie właśnie w tym momencie coś, co bardzo silnie Was wiąże ze sobą, coś, na co Wy odpowiadacie taką chęcią bycia razem, współpracą. Myślę, że dzieje się coś dobrego w życiu Waszej relacji, jakkolwiek też myślę, że przekłada się to na Wasz jakiś osobisty sukces. Być może Wasz partner cieszy się tym, że coś właśnie osiągacie. Nie wiem, w wymiarze materialnym, może właśnie w pracy dzieje się coś wyjątkowego. Być może właśnie spełniacie jakieś marzenie, które było no, bardzo dla Was ważne. Tutaj widzę też takie zasiewanie w tej karcie gwiazdy jakiegoś ziarna, z którego też coś później wyrośnie. Myślę, że tutaj widzicie możliwość, okazję do, do czegoś, co może też przynieść w przyszłości jakąś dobrą perspektywę, perspektywę na, na jakiś rozwój, na Wasz osobisty rozwój, na Wasze osobiste spełnienie, ale też tutaj jest duża siła i wsparcie w tej relacji Waszego partnera, który Wam jak gdyby sekunduje w tym. Może teraz spójrzmy na karty, które opowiadają o Waszych potrzebach i potrzebach Waszego partnera. I tutaj u Was jest karta ośmiu buław, nabierania właśnie jakiegoś rozpędu, szybkości. Tutaj jest chęć, żeby to, o czym myślicie, marzycie, nabierało rumieńców, żeby właśnie ta Wasza idea zabarwiała świat. Myślę, że wysyłacie coś w przestrzeń, czy jakiś pomysł, nadajecie właśnie mu kierunek, czy chcecie jakąś energię włożyć w coś konkretnego, w jakieś działanie, bo to jest osiem buław, to już jest skoncentrowanie na czymś bardzo duże. Myślę też, że to jest potrzeba mówienia, rozmowy, bo to jest karta komunikacji. To jest Merkury w Strzelcu, który lubi przestrzeń, lubi się rozprzestrzeniać, lubi <laughs> mówić, komunikować się, zwiedzać. To jest ruch, przyspieszenie akcji, więc na tym Wam zależy, żeby, żeby się działo. Po stronie Waszego partnera jest karta wieży, która oznacza, że Wasz partner chce od czegoś się uwolnić, chce zgruzować jakąś przeszłość, być może coś zmienić. Tutaj coś jest, co nie pozwala mu być sobą, być może być otwartym w pełni na tą relację. Tutaj myślę, że jest coś po stronie Waszego partnera, jakiś kłopot, problem, być może, żeby współuczestniczyć w tym, co Wy robicie. Może przyjrzyjcie się bardziej wnikliwie sprawie, bo ja tutaj widzę, że jesteście trochę odwróceni od Waszego partnera w swoją stronę, patrzycie na swoje sprawy, być może jesteście bardzo w coś zaangażowani, żeby nie umknęły Wam jakieś ważne kwestie, które dotyczą Was obojga. Pomiędzy Wami jest Królowa Buław. To jest osoba, która jest pełna dynamicznego działania.
Tak tutaj można rozumieć jakby Wasze sprawy, właśnie dynamika tego, co chcecie zrobić, jest w Waszej relacji teraz najważniejsza. I jak gdyby sfokusowane jest wszystko na tym, co Wy robicie. Aczkolwiek też tak może być, że jest tutaj osoba, która zachęca Was do jakiegoś działania, być może przyjaciel, przyjaciółka. No tutaj pokazuje się to w energii kobiecej, która być może właśnie ona zwraca tą uwagę Waszą, nie Wasz partner, i coś tutaj partnerowi się zawala. Tutaj być może, że to jest energia Wasza, takiej dumy i prężności w działaniu, takiej odwagi i to zatrważa <laughs> Waszego partnera, no, powoduje, że on trochę traci równowagę w tym, co zamierza robić, w tym, co dla Was obojga jest ważne. Ale pomimo wszystko myślę, że to jest dobra karta, to jest energia, która coś przyspiesza, coś dynamizuje. Może właśnie ta dynamika jest potrzebna w Waszej relacji. Może dobrze to czujecie, idąc za głosem serca, za jakimś spontanicznym odruchem, bo właśnie Królowa Buław jest spontaniczna. Tutaj te osiem buław mówią o takim działaniu szybkim, więc być może trzeba uchwycić właśnie chwilę. Ale w tym wszystkim właśnie jest też zauważenie i ostrzeżenie. Patrzcie też w drugą stronę, co na to wasz partner. Spróbujcie rozmawiać, zwłaszcza że u was jest ta potrzeba komunikacji. Może wasz partner nie umie o wszystkim rozmawiać, może ta rozmowa coś burzy w nim, ale może właśnie coś musi się zburzyć, coś musi upaść, żeby coś budowało się na takich fundamentach zdrowych, żeby to, co jest pomiędzy wami, było czyste. I może teraz spójrzmy, jak to się przełoży wszystko na działania. I u Was jest karta Asa Buław, który właśnie podejmuje temat, który rozpoczyna jakąś działalność, który czuje zapał do czegoś. Myślę, że tutaj, bo na tej karcie pokazana jest taka para ognista, może to dotyczyć Was obojga. Może to dotyczyć jakiejś sfery życia, w której oboje próbujecie podjąć jakieś wyzwanie.
A może to dotyczy tylko Was i Wasz partner zauważa, że nie uczestniczy w tym w taki sposób, jakby chciał. No jest tutaj mnóstwo rozwiązań. W każdym bądź razie myślę, że ten ogień, który jest po Waszej stronie, ta chęć spełniania siebie jest bardzo dobra i po prostu rozmawiajcie o tym ze swoim partnerem, który, który jest nastawiony w swoim działaniu na budowanie więzi, na rodzinę, na to, co buduje Wasze bezpieczeństwo. I myślę, że tutaj nie ma zagrożenia dla Waszej relacji, chociaż czasami rozmijacie się może w tym, co Wy chcecie, a co chce Wasz partner. Może nie zawsze umiecie rozmawiać dobrze o swoich potrzebach, wyrażać je w taki prosty i oczywisty sposób. I może to budować pomiędzy Wami jakieś chmury, bo tutaj pomiędzy Wami jest karta dziewięciu mieczy, która mówi właśnie o jakimś takim zastanawianiu się, o zmartwieniu, o rozmyślaniu, o takich pesymistycznych myślach, które może są właśnie tym rozminięciem się, takim niewyjaśnieniem, takim zamgleniem czegoś. Więc to jest może ostrzeżenie, żeby o wszystkim mówić w sposób prosty, jasny i oczywisty. Żeby właśnie tak dopukać się, a propos tego pukania za ścianą, do sedna rzeczy, do, do tego, co czuje Wasz partner, żeby odpowiedzieć na jego wątpliwości, żeby mówić o swoich, bo Wasz partner działa w kierunku scalenia, zabezpieczenia, rodziny, więc jego tutaj działania, jego serce jest w tym, żeby współdziałać, żeby było Wam dobrze, żeby było Wam dobrze razem. I myślę, drogie panny, że jeżeli będziecie właśnie komunikatywne i w sposób taki oczywisty opowiecie o swoich zamiarach, o swoich planach, o swoich chęciach, pragnieniach, to rozbijecie te chmury, te ciemne chmury, to wyjdziecie spod tych chmur, które są pełne deszczu i, i właśnie zmartwień są takie ciężkie i y, będziecie umieli y, wzajemnie zobaczyć i swoje potrzeby, i swoje zmagania z czymś. I pomoże Wam to w takim wzajemnym rozumieniu siebie. Może teraz spójrzmy na wszystkie karty, które też coś nam opowiedzą razem. Tutaj myślę, że ta karta gwiazdy świadczy o tym, że Wy rzeczywiście zaczynacie coś albo jesteście w czymś, co Was cieszy, co Was raduje, w czym czujecie się dobrze.
To może być nie tylko jakiś swój osobisty cel. Być może w tej relacji dzieje się coś takiego, co Was też tak rozświetla, umacnia, bo pomiędzy Wami jest duża siła przyciągania. I jest tutaj też as buław. To ogień, to <laughs> jest namiętność. I cokolwiek tutaj nie stanie Wam na przeszkodzie, to myślę, że pokonacie problem, bo razem macie siłę, ra-, razem macie moc i jest w tej relacji właśnie coś konkretnego do zrobienia, do przepracowania, do przeforsowania być może. I to forsowanie jakoś tak czuję od Waszej strony, że tutaj coś chcecie pokazać, coś chcecie zamanifestować. Ta królowa buław tutaj pośrodku nie jest taką manifestacją siły, odwagi, prężności, pewności siebie. I myślę, że w rezultacie ta siła Waszej osobowości, być może siła Waszych argumentów przełoży się tutaj na jakieś spójne działanie, że rzeczywiście po stronie partnera tutaj coś runie, coś się zmieni, coś się uwolni, żeby można było coś stabilnie budować. Bo zobaczcie, pod kartą wieży po stronie partnera jest dziesięć dysków, a dziesięć dysków to jest pełna stabilizacja, to jest bezpieczeństwo, to są więzi, to jest takie poczucie domu, bycia razem. Zresztą w ilustracji tej karty jest takie bycie razem. Mężczyzna i kobieta, którzy trzymają się za ręce i mają wokół siebie dostatek, czyli właśnie takie bycie razem w bezpieczeństwie, w domu, na terenie, w którym czujecie się bezpiecznie. Być może tutaj rozpoczynacie działania w kierunku budowania takiego miejsca razem. To są plany, żeby zbudować dom, nie wiem, żeby kupić działkę, żeby wyremontować mieszkanie, żeby właśnie móc być razem. Być może tutaj ten remont związany jest właśnie z tą kartą wieży. <laughs> Jest postanowienie, żeby zrobić coś od początku, żeby zrobić to inaczej. I tutaj Wy jesteście głównym motorem do tych działań, drogie panny. Oczywiście to przynosi też dużo y, jakichś takich zmartwień, myślenia y, o pieniądzach, czy Wam na to starczy. No nie wiem, to jest oczywiście jeden ze scenariuszy. Myślę, jakikolwiek y, nie jest to u Was y, problem, to y, on będzie rozwiązany. To właśnie ta karta dziesięciu dysków pokazuje, że możecie liczyć na swojego partnera. On jest tutaj Kimś, o kogo <laughs> można się oprzeć, kto Wam pomoże na pewno, bo tutaj widać te silne więzi pomiędzy Wami. Więc myślę, że te dziewięć mieczy to jest jakieś przejściowe zmartwienie, z którym przez to, że w Was jest taki potencjał do działania, a w Waszym partnerze chęć wsparcia, myślę, że sobie z tym bez problemu poradzicie. I to zobaczymy, jak to się przełoży na następne czytanie w grudniu. Ale tutaj czuję, że coś Wam się spełnia i że tutaj to jesteście właśnie Wy tacy szczęśliwi, zadowoleni, spełnieni w swoim żywiole, robicie coś, co lubicie, z pasją. I tutaj też czuję taką ciepłość, rodzinność i czułość ze strony waszego, waszej partnerki, bo jest tutaj otwartość na to, co u Was, na to, co Wy chcecie. Kochani, no myślę, że to wszystko, co umiałam powiedzieć z tych kart. Cały ten przekaz jest taki bardzo dynamiczny, więc czas będzie dynamiczny. I jeżeli byście chcieli coś oczywiście bardziej szczegółowego dotyczącego Waszych konkretnych spraw i Waszych relacji, to oczywiście zapraszam do czytań prywatnych. Piszcie do mnie na mojego maila, ja będę odpowiadać właśnie takimi czytaniami. No i wszystkiego dobrego, kochani, w listopadzie i zapraszam do kolejnych czytań. Przepraszając Was jeszcze raz za hałasy, które towarzyszyły temu czytaniu.